Mamy godzinę pierwszą w nocy i musimy iść jak najszybciej do Milana, ponieważ, no zresztą sami zobaczcie dlaczego. Jest taka godzina, a do mnie ktoś dzwonił ponad dwadzieścia razy. Także oczywiście nie odebrałam tego telefonu, ale nie jest to normalne. A takie sytuacje już nam się przydarzały, tylko że wtedy ktoś dzwonił do Milana, więc musimy po prostu przyjść do eksperta i zapytać go o radę. A ekspert oczywiście, jak zawsze, gra. Bo co innego mógłby robić? Halo?
Co?
Słuchawki ściągnij.
Wylałem kole na klawiaturę przez ciebie! Idź stąd!
Ej, bo mamy problem.
Monitor zalano, mamy problem!
Ale ktoś do mnie dzwoni!
Tylko...
No naprawdę dzwonią do mnie, masz! Patrz! dwadzieścia razy ponad ktoś do mnie dzwonił i dlatego, dlatego tu przyszłam.
Ale zanim dowiemy się, co będzie dalej, upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał wraz z dzwonkiem i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem, bo dwadzieścia pięć tysięcy lajków i odblokuje się kolejna część włamywacza. Koniecznie obserwujcie też Instagrama Mila, bo pojawia się tam sporo informacji na temat następnych filmów, takich jak kolejny odcinek od Mai, który będzie dostępny już o piętnastej piętnaście na jej kanale.
Już po klawiaturze.
Nie no, dalej się świeci.
Cała z coli.
No ale to ty to wylałeś, nie ja.
Ale przez ciebie!
Nie, nie przeze mnie.
Przez ciebie. Nie mogę nawet w spokoju pograć, dopiero piętnaście minut temu się myłem.
No i piętnaście minut za długo grasz. Czy mógłbyś się zająć yy, tym, że ktoś wydzwania do nas, czy nie?
Sekunda, tak?
No i tak to właśnie jest. Ziutek jak zawsze jest po prostu ciamajdą, a i tak i tak znajdzie sobie sposób, żeby winę zwalić na mnie. Polecam bardzo serdecznie tego oto pana. Teraz będzie przez kolejne piętnaście minut dodatkowe do tego czasu, który już gra, wycierał sobie klawiaturkę. <laughs> Ale jaja, fajne to było. Ej, ale ja nie żartuję, Ziutek.
No ja jak widać też nie. A, to trzeba wszystkie klawisze powyciągać teraz, umyć tą klawiaturę. No nie.
No, ty będziesz teraz klawisze wyciągał? Ty się dobrze czujesz?
Dobra, witam po krótkiej przerwie. Możesz mówić, co ci się dzieje.
Proszę, dzieje mi się to, że wydzwania do mnie ktoś. Yy, jakiegoś...
No to odbierz.
No...
Może chcę z tobą pogadać, tak?
No nie! Jak do ciebie ktoś wydzwaniał, to kurde w środku nocy mnie budziłeś i razem kminiliśmy, co robić, więc nie.
Nie odbiorę. Po pierwsze. Po drugie, to jest jakiś dziwny numer, który się wyświetla jako same kropki. A po trzecie, to jest pierwsza w nocy, już zaraz, kurde, prawie druga i ktoś do mnie dzwonił chyba z dwadzieścia pięć razy. I nie uważam, żeby to było normalne, więc może mi pomóż.
Wiadomość przyszła.
No to co? Czytaj.
No masz i czytaj.
Okej, mam ją przeczytać na głos dla wszystkich? Każdy chce ją usłyszeć? Tak. Dobra. Jest tak. Witajcie! Takie są emotki. Przed waszymi drzwiami czeka na was pewna rzecz. Nie krępujcie się!
Czekaj, czekaj. Witajcie było?
Tak.
Jak witajcie?
No witajcie. Takie rączki jeszcze były. Witajcie! Przed wami, przed drzwiami czeka na was pewna rzecz. Nie krępujcie się i idźcie ją stamtąd zabrać jak najszybciej. I taka buźka. Dobra, to idziemy jak najszybciej.
To idź.
No nie sama nie idę. Ale widzisz, było witajcie. To znaczy, że do ciebie też to jest.
No właśnie. No właśnie w tym jest problem. A najgorsze w tym jest to, że...
Co? No co? E? E? Nie.
Sorry, jest lekko chora psychicznie. Nie.
O.
Jak wid... Staram się ją leczyć, ale jak widać średnio wychodzi. Ogólnie nie chciałbym wychodzić na dwór, bo niedawno myłem włosy i zaraz znowu będę chory. Co ty robisz?
Wyrażam mu miłość, on ją akceptuje. Ale ja też nie pójdę, bo e, ja też będę chora, bo mnie boli brzuch.
Halo? Nawet światło nie działa. Halo? No nie wierzę w to.
No nie działa nam już światło.
Zadziałało.
Dobra, to idź, kompromis. Idziesz ty, taki jest kompromis.
Jak to leży gdzieś daleko, to ja nie wychodzę.
Wychodź.
Poza tym mamy kamery. Zaraz zobaczymy, jakim cudem pojawiła nam się paczka. Gdzie to niby jest? Nie no tam, serio?
No idź szybko, bo jest zimno. Zimno mi.
Dobra, załóżmy buty.
Nie no, królewiczek musi butki ubrać, no nie wierzę.
Ale tutaj jest zimno. Czy ona mnie zamknęła na dworze? Zamknęła mnie. Ona mnie troluje. Otwieraj, bo wywalę te drzwi z kopa. Otwieraj.
Podaj hasło.
Otwieraj, jak nie chcesz zostać zabita.
Podaj hasło.
Oh my god, bro. Maja jest chora psychicznie, raz, dwa, trzy.
Błędne hasło.
Będę chory, będę chory, będę chory. Otwieraj te drzwi.
Błędne hasło.
Ja nie wiem, ona chyba troluje. Jak ty robisz na mnie jakiegoś pranka.
A jak miałam robić na tobie pranka, skoro jak przyszła wiadomość, to miałeś mój telefon w ręce?
Nie wiem, może się z kimś ugadała i żeby do ciebie napisał.
Tak, z kim? Z psem? Bo nie wydaje mi się, żebym z kimkolwiek innym